Jak widzicie, jest troszkę zimno. My znajdujemy się w BMW X1 naszego stałego klienta i po odpaleniu zaświeciło nam się na kilka sekund ciśnienie oleju. Całe szczęście, tutaj klient nam zgłaszał, że zaświeca się tylko na kilka sekund po rozruchu. No ale trzeba się tym zainteresować już teraz, zanim silnik padnie, więc wjeżdżamy i sprawdzamy, co się mogło stać.
Kontrolek związanych z olejem nigdy nie można lekceważyć, nawet jeśli silnik chodzi jak nowy.
Się bardzo ładnie chodzi.
Bo on bardzo ładnie chodzi. Tutaj nie było żadnych zastrzeżeń, poza tym, że co rano, jak auto jest zimne, zaświeca się na parę sekund ten olej.
Natłucze się czy nie?
Nie, nic. Jest cisza, jest w porządku.
Auto ma 270 tysięcy przebiegu. Skarbnicą wiedzy na temat kondycji silnika często jest filtr oleju.
Dawaj go na stół, pnij go od razu.
Jeśli silnik zaczyna się zacierać albo coś w jego wnętrzu się zużywa, w filtrze będą widoczne opiłki metalu.
I mamy dobrą wiadomość. W filtrze coś jest, ale nie są to żadne opiłki metalu. A to jest bardzo dobra wiadomość, <clears throat> bo to świadczy o tym, że nic mechanicznie jeszcze się w silniku nie mieli, ale coś znalazłem.
To jakieś małe, czarne ciała obce.
Jest dużo czarnych elementów w filtrze, wygląda to na plastik. I ja chyba wiem, co to może być, skąd to się wzięło i dlaczego, ale musimy się upewnić. No, żeby to naprawić, jeżeli to jest to, co myślę, będziemy musieli wyciągnąć silnik. No nie będziemy tak pochopnie podejmować decyzji o wyjęciu silnika, najpierw się upewnimy.
Czyli na dzień dobry spuszczanie oleju.
Zanim przystąpimy do dalszych prac, wykręć mi czujnik poziomu oleju, bo chciałbym tam wjechać endoskopem.
W tym aucie, dodajmy, nie ma już klasycznego bagnetu. Poziom oleju sprawdza się na wyświetlaczu. To właśnie ten czujnik sczytuje, ile go jest w silniku.
Ja sobie sam będę kręcił pokrętełkiem, ale ty mi musisz samo to urządzonko trzymać.
Łukasz ma nadzieję, że na dnie miski olejowej znajdzie większe fragmenty plastikowej mielonki.
Jak na razie nic nie widzę. Ciężko mi cokolwiek zlokalizować.
Łysy.
No?
Bo tu na tym czujniku znalazłem już kawałek.
Co? Pokaż.
Jest taki kawałek plastikowy. Już leży.
No i to duży. Jeżeli coś leży w misie olejowej, to prawdopodobnie zostało zassane przez smok pompy oleju i musiało zatkać kanał. Pompa nie jest w stanie zassać tyle oleju, szczególnie na zimnym, tyle oleju, ile powinna, i dlatego na chwilę zaświeca nam się ciśnienie oleju.